Szanowni Państwo, zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej, z jej artykułem 4, władzę zwierzchnią Rzeczypospolitej Polskiej sprawuje naród. Tę władzę naród sprawuje albo bezpośrednio poprzez referenda i wybory, albo pośrednio poprzez właśnie wybranych w wyborach swoich przedstawicieli. Urząd sędziego Trybunału Konstytucyjnego w Rzeczypospolitej ma charakter szczególny, albowiem na urząd sędziego Trybunału Konstytucyjnego wybierają właśnie przedstawiciele narodu. Wybiera Sejm z tych przedstawicieli złożony. Jeszcze raz gratuluję panu sędziemu tego wyboru. Uzupełnieniem tego wyboru jest złożenie ślubowania przed prezydentem Rzeczypospolitej. Akt ten ma charakter nie tylko ustawowy, ale ma charakter także istotnie symboliczny, albowiem to prezydent Rzeczypospolitej jest najwyższym przedstawicielem polskiego państwa, a zarazem jest gwarantem ciągłości władzy państwowej. Cieszę się zatem, że dziś mogę od pana sędziego odebrać to ślubowanie. Cieszę się dlatego, że oznacza ono, że Trybunał Konstytucyjny składa się, tak jak przewiduje to Konstytucja, w tym momencie już znowu z 15 sędziów. Dziękuję za złożenie tego ślubowania. Tym elementem ważnym w przyjęciu tego ślubowania jest również to, że pan sędzia, oczywiście w ramach Trybunału, stosownych składów Trybunału, będzie wydawał orzeczenia w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. A więc, tak jak mówię zawsze do sędziów, dla mnie jako prezydenta oznacza to specyficzne podzielenie się tym elementem reprezentowania Rzeczypospolitej przeze mnie jako najwyższego przedstawiciela polskiego państwa, tego, który właśnie jest gwarantem ciągłości władzy państwowej i tego, który czuwa nad przestrzeganiem Konstytucji. Cieszę się, że tego ważnego aktu mogliśmy dopełnić. Ale chcę w tym momencie mocno zaakcentować, że ten wybór sędziego Trybunału Konstytucyjnego odbywa się także w ramach Konstytucji, odbywa się w ramach norm, które regulują w związku z tym ustrój naszego państwa i jest zgodny z wolą ustrojodawcy.
Ustrojodawca w taki, a nie inny sposób sformułował wybieranie sędziów Trybunału Konstytucyjnego, dając tę wielką kompetencję właśnie Sejmowi, z nadzieją, że zapewni to pluralizm niezwykle ważnego organu władzy państwowej, władzy publicznej, jakim jest Trybunał Konstytucyjny. Ten pluralizm wynika z tego, że jak w każdym ustroju demokratycznym, jak w każdej dobrze funkcjonującej demokracji, ponieważ skład Sejmu, skład parlamentu jest emanacją woli suwerena, jakim jest naród, a ta wola może się zmieniać. W związku z powyższym zmieniają się także i opcje polityczne rządzące w państwie, zmienia się również i opcja polityczna, która stanowi większość parlamentarną. Uwzględniając to, ustrojodawca przewidział długie, bo dziewięcioletnie kadencje sędziów Trybunału Konstytucyjnego, ale przewidział także, że kadencje te zaplatają się ze sobą, po to właśnie, aby ten pluralizm zapewnić. Jakiekolwiek próby zatem naruszania tego pluralizmu muszą zostać z punktu widzenia ustrojowego i z punktu widzenia sprawności funkcjonowania państwa muszą zostać ocenione absolutnie negatywnie. Cieszę się, że mogę dzisiaj odebrać to ślubowanie od pana sędziego, ponieważ jest pan wybrany przez Sejm, który z założenia, mając czteroletnią kadencję, będzie jeszcze sprawował tą władzę ustawodawczą poprzez prawie że połowę pańskiej kadencji sędziowskiej. To ważne, albowiem w pana osobie emanuje wola Sejmu co do wyboru sędziego Trybunału Konstytucyjnego, ale poprzez tę wolę Sejmu emanuje także i wola suwerena. Chciałbym jednak z całą mocą zaznaczyć, panie sędzio, zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej, jako sędzia Trybunału Konstytucyjnego, zgodnie z jej artykułem 195 ustęp 1, jest pan w sprawowaniu swojego urzędu niezawisły i podlega tylko Konstytucji. Ten przepis musi być jednak także czytany w aspekcie całej Konstytucji, pozostałych jej postanowień, które są ze sobą równorzędne, albowiem Konstytucja nie dzieli postanowień konstytucyjnych na ważniejsze i mniej ważne. W istocie zatem nie wolno żadnych postanowień Konstytucji pomijać. Ta sama Konstytucja stanowi w artykule 197, że organizację Trybunału Konstytucyjnego oraz tryb jego postępowania reguluje ustawa. Stanowienie ustaw jest zaś rolą ustawodawcy, czyli jest rolą parlamentu, Sejmu i Senatu. Jest jasny i wyraźny przepis artykułu 10 Konstytucji, który mówi o trójpodziale i równowadze władz. Ten trójpodział władz to podział na władzę ustawodawczą, wykonywaną przez Sejm i Senat, władzę wykonawczą, realizowaną przez rząd i prezydenta Rzeczypospolitej i władzę sądowniczą, sprawowanie wymiaru sprawiedliwości, realizowane przez sądy i trybunały. I to jest niezwykle istotny element, zwłaszcza jeżeli zestawimy to z kolejnym przepisem Konstytucji, a mianowicie jej artykułem 7, który jasno i wyraźnie, bezwzględnie obowiązując, stanowi, iż wszystkie organy władzy publicznej, a więc także i Trybunał, działają na podstawie i w granicach prawa. W związku z powyższym każdy organ państwa ma obowiązek przestrzegania prawa obowiązującego. Ma obowiązek przestrzegania i działania w granicach Konstytucji i działania w granicach ustaw, zwłaszcza tych, które są bezpośrednio do niego skierowane. Tak też jest z ustawą, o której wspomniałem, a mianowicie ustawą regulującą organizację oraz tryb postępowania przed Trybunałem Konstytucyjnym. W istocie zatem nie jest rolą Trybunału Konstytucyjnego wybieranie przepisów, które będzie stosował i ocenianie, które przepisy Trybunał obowiązują, a które przepisy Trybunał może pominąć, jeżeli są one dla niego wiążące, jeżeli są one dla niego wiążące zgodnie z wolą ustawodawcy i wolą prezydenta Rzeczypospolitej, który podpisuje ustawy i przekazuje je do publikacji, w związku z czym po opublikowaniu stają się one wiążącym prawem w Rzeczypospolitej Polskiej. Jest tylko jedna sytuacja, kiedy ustawa nie wiąże i kiedy taką jeszcze niewiążącą ustawę ocenia Trybunał Konstytucyjny pod względem jej zgodności z Konstytucją. Wtedy, kiedy wniosek o taką ocenę do Trybunału skieruje prezydent Rzeczypospolitej Polskiej przed jej podpisaniem i przed jej opublikowaniem, a więc w tak zwanym trybie prewencyjnym. Szanowny panie sędzio, panie profesorze, jeszcze raz gratuluję wyboru. Dziękuję za obecność tutaj w Pałacu Prezydenckim. Jestem przekonany, że urząd sędziego Trybunału Konstytucyjnego będzie pan sprawował nie tylko bezstronnie, nie tylko zgodnie ze swoim sumieniem, ale przede wszystkim w sposób jak najbardziej fachowy od strony merytorycznej, jako prawnik, jako profesor uniwersytecki i wierzę w to, że przyczyni pan się do budowy tej pozycji, jaką powinien mieć Trybunał Konstytucyjny.